Patrzcie na tą potężną dziurę. Tutaj mam bardzo duży obiekt. Pusty w środku. Albo to jest wiaderko. Powiem wam. Słychać, że puste. Albo jakaś rura, bo tu jest koniec, o. Powiem wam, że zanim wam coś powiem, to znowu wam powiem, że szlak mnie chyba trafi. Nie mogłem znowu włączyć kamery, a w tej chwili mam 81% i to będzie chyba spadało w tempie Allegro do zera. A tu miałem mierny sygnał. Oczywiście wracam w to miejsce, gdzie byłem ostatnio, o tak powiem, ostatnio. I mam chyba fenola. Nie na wejściu, bo już parę dołków było. Co to, fenol czy nie? Pozdrawiam wszystkich moich niewidzów, którzy na siłę oglądają moje filmy, komentują jakieś teksty w stylu, że ja niszczę zabytki. No, nikt wam na siłę tego nie okaże oglądać. Jeszcze mi tam wrzuca, żebym mu na filmie pokazał pozwolenia. <laughs> Normalnie szok. Powiem wam, że chyba fenol. No i dobra, zaczynamy w tym miejscu, gdzie zacząłem ostatnim filmem i lecimy w koło tak samo. Lecę w koło tak samo. Do następnego dołka. Patrzcie się! Się! Czekajcie, bo mi tu wylatują tematy. Jest jakieś kółko. Sygnał niemrawy, ale biorę tę niemrawę. Co to jest? Co to? Nie no, tego się nie spodziewałem. Spodziewałem się monety. Ale już nawet wiem, co mam. O, jest ładna, piękna. Obrączka ptasia, ole fajna. 1938. Jest to niemieckie towarzystwo przyjaciół zwierząt. Jakiś tam tych takich kurowatych. <laughs> Zawsze zapominam, jak to znajdę.
Zwierząt jakiś tam. Tu jest ten skrót. R coś tam DKL chyba. Czerwona ona była jeszcze chyba niebieska. Tu jest 1938B. Fajny fant, powiem wam. Wyskoczył. Już idę po tej łące, powiem wam, i to dosłownie biorę co jest. Tak jak ostatnio powiedziałem, że tu nie ma co już wybrzydzać. <laughs> Biorę każdy sygnał, aby tylko się powtórzył. Tak o, na machnięciu dwa razy. Bo jak się nie powtórzy, to pewnie wydyskryminowane jakieś żelastwo. A i to do końca nie można być pewnym. Także fajny fancior i lecę dalej. Jeszcze sobie szybko wygooglowałem. Czyli ta obrączka, to tak jak mówiłem, to jest niemieckie towarzystwo hodowców rasowego ptactwa. I co, kolejny niemrawy sygnał. Miałem się przymierzyć, miałem się właśnie nie przymierzyć nawet do nagrywania tego. I wyszła moneta chyba. Patrzcie. No, 100%. Ale jakaś zajechana totalnie. Obstawiam na dziesiątkę cesarstwo. Bo one tak lubią być zajechane. O. Tutaj kiedyś nawet silver grosik wpadł w tych kępach, pamiętam. Czekajcie chwilę. Ja pierdzielę. Ja ostatnio znajduję takie te, tylko placki, powiem wam. Nie wiem, co to jest. Tremonetę. Zniszczę zabytek już, to jest na pewno. Ja powiem wam, że no krążek, no krążek, korążek, krążek, nie wiem, to obstawiam tylko na dziesiątkę z cesarstwa.
I co? Myślicie, że to problem, że mi uciekła? Pociąg pojechał, a patrzcie, co ja mam. Jakie co cudo się trafiło, patrzcie. Jest krówka albo baranek. Czyli mamy figurkę. A najlepsze jest to, że ona ma podstawkę. Ale to nie będę tu już chyba rozginał. A może jednak. O, idzie. Fajnie. A może to jednak pies? Nie. A może? Ale patrzcie, ja ją dziabłem, no fakt. Bo to było bardzo głęboko było, powiem wam. Słaby sygnał, mówię, ale kopnę, nie? Bo jest powtarzalny. W ogóle coś wam powiem jeszcze, zanim tu wyłączę się. Jest bardzo zimno. Wszystko, jak to mówią na działce ogrodnicy, jest opóźnione o 20 dni co najmniej. Jest masakra po prostu. Na ostatnim wypadzie było po prostu gorąco, a teraz jest 6 stopni <laughs> i wieje mroźny wiatr. No ale jest fajne znalezisko. Kolejne. Kolejne? Pierwsze chyba. Patrzcie na tą potężną dziurę. Tutaj mam bardzo duży obiekt. Pusty w środku. Albo to jest wiaderko. Powiem wam. Słychać, że puste. Albo jakaś rura, bo tu jest koniec, o. Na pewno to nie jest bomba, od razu mówię. Żadna, ale to jest taki sygnał z pół metra nad ziemią dawało. Może się podejmę, powiem wam. <laughs> Wykopania tego.
Ale się nałupałem. No i patrzcie, mamy wiadro. Masakra. Ja pierdzielę. Myślałem, że moneta. Czy coś w wiadrze jest? Pytanie. Ze 100 punktów. Jemy tam. O kurde. O, jest dziura nawet w wiadrze. <laughs> Wiadro jest puste. Kurde, komu się chciało tak wiadro zakopywać? Zobaczymy, czy w dole po nim coś zostało. Jest sygnał jakby, powiem wam. Ale do czego tam? Dno wiadra? Co odpadło? Kurde. I znowu kopanie. O! Chciało się depozytów. Zachciało się. <laughs> Nie mówcie, że tam jeszcze coś jest. Kurde. Dno wiadra chyba. Kołek tu wpadł.
Wieje, powiem wam, dobrze, że drona nie brałem, bo normalnie by mnie tu z nim zwiało gdzieś. Na bank dzisiaj. Ale patrzcie, jest dołek. Niemrawy sygnał, tak jak mówiłem, kopię wszystkie niemrawe sygnały. I mamy klamerkę. Klamereczka. No jest klamereczka ładna. Nawet zachowana cała. Z tym bolczykiem. No dobra. Jeszcze może po tej łące mam chwilę, to pochodzę. Dobra. Będę kończył, bo no już powiem wam, że czas minął, że tak powiem. Już się znudziłem, już się trochę schodziłem. Także było to, co było. Prawdopodobnie będzie skok w następnym część filmu. Zobaczę, jak to się złoży, ile co tam będzie, bo no był wypad, było fajnie, pochodziłem sobie, ale żeby tak wam pokazać coś ciekawego, no to raczej tak nie przypominam sobie <laughs> z deczka, żeby coś tam było, nie? Ale wiecie, jak to jest, nie? Nie zawsze musi być tak jak ostatnio, nie? Tym bardziej, że trasa była taka sama jak wczoraj, nie? O, wczoraj. W ostatnim odcinku, nie? Bo wczoraj to ja w domu byłem, nie? Także dziękuję za to, że oglądaliście. Jakby co, to druga część, jak nie, to jest ta jedna, krótka i tyle. Pozdrawiam gorąco wszystkich i do zobaczenia.